Alleluja, alleluja. Dzięki Ci, Jezus. Dzięki Ci, Jezus. Alleluja. Chwała Bogu. A zatem spotykamy się na następnej części tego ważnego tematu, czy chrześcijanin może mieć demony. Jezus to część 10 i będą jeszcze prawdopodobnie minimum, oprócz tego jeszcze dwie części, minimum. Polecam przesłuchanie tych wszystkich części, dlatego że one się zazębiają ze sobą i dają nam pewien obraz. Teraz będziemy ciekawy werset. Myślę, że następny bardzo ciekawy, bardzo interesujący werset dla każdego z nas. Dla osób też, tu się zastanawiam, czy chrześcijanin może jednak tego demona mieć, czy demony. Następny werset, o którym Biblia mówi, będziemy czytać go z znowu 2 Koryntian 11, 11, 11, 4. Będziemy troszeczkę wcześniej czytać. Listy przeznaczone są dla osób wierzących, ochrzczonych w duchu. Listy. Osoby, które nie zostały jeszcze ochrzczone w duchu, przyszły do Jezusa, powinny najpierw szukać chrztu Duchu Świętego. To jest moje zdanie. Ponieważ listy, kto jak kto, ale wiecie, Koryntianie, nikt nie może powiedzieć, kto czyta Biblię, że Koryntianie byli przeciwko darom, przeciwko duchowi, prawda? Ciężko to o tym powiedzieć, prawda? I ten list skierowany jest do zboru w Koryncie. Nie do pogan, nie do ludzi, przepraszam, nienawróconych, nie do ludzi jakichś tam, wiecie, na wpół wypieczonych, ale do chrześcijan, którzy mogli być z Panem Bogiem już nawróceni już jakiś czas, prawda? A zatem znowu zobaczmy, tym razem, kto napisał? Oczywiście wiemy, że 2 Koryntian napisał Paweł. Ten sam Paweł, który przyznaje się, mi się wydaje, że wielkość, nie chodzi mi, że on był wielkim człowiekiem per se, ale taka normalność Pawła wynika z tego, że on pomimo, że patrząc na dzieła, które Bóg przez niego zrobił, bo dzieła to nie tylko były cuda i znaki, ale również jego niesamowite poznanie Pisma, Paweł potrafił przed tak wieloma chrześcijanami, i to nie wiem, czy Państwo sobie zdaje sprawę, no dzisiaj osoba, która kupuje Biblię, listy Pawła czyta na całym świecie miliony, setki milionów chrześcijan czytają te listy. Prawdziwych chrześcijan. Ochrzczonych w Duchu Świętym chrześcijan. A więc Paweł to jest takie coś, co powinniśmy docenić, mimo że był apostołem, mimo że był liderem, mimo że w swoim działaniu, które Bóg, bo on nie powiedział, że to jest jego, to nie chodziło, bracia i siostry, że Paweł był jakiś nie wiadomo kim. On po prostu Bogu zaufał. On po prostu pozwolił, żeby Duch Święty działał, po prostu chodził, Bóg go pouczył, Bóg go nauczał, Bóg działał przez niego i niesamowitą pracę dla Królestwa Bożego Paweł wykonał, prawda? I ta praca się nie skończyła, ta praca kontynuowana jest przez następne pokolenia. Ale Paweł pokazał swoją normalność, pokazał taką normalne zachowanie, że kiedy miał demona, tak jak czytaliśmy w jednej z poprzednich części, Paweł, dla mnie jest to niesamowicie fajne, bo dzisiaj jak jest pastor, to wiecie, no przechodzi problem, ale nie powie nigdy. No i to nie chodzi, żeby się dzielił z wszystkim problemem, ja to rozumiem, tylko chodzi o to, że jak ma świadectwo tego typu, większość pastorów dzisiaj by, wiecie, schowało się, no bo jak powie, że miał demona, po prostu to teraz ja wam powiem o temat, o moim uwolnieniu i nie tylko jednym, ale skupię się na jednym na następnej części. Postawa Pawła powinna nas zachęcić dzielenie się świadectwem, nie tylko świadectwem uzdrowienia, zbawienia, ale również tego, co Bóg robi pośród nas, mocy Bożej, zaopatrzenia finansowego, ale również uwolnień. Ponieważ tam są ludzie, którzy potrzebują. Co z tego, że ludzie się niektórzy będą śmieli? To oni się pośmieją i może kiedyś będą potrzebować uwolnienia. Ale ci ludzie, którzy są w desperacji, dzisiaj wielu chrześcijan jest w desperacji, nie zostało im dużo czasu. Jeśli oni nie zdadzą sobie sprawy z wojny duchowej, że to szatan robi, że to nie jest ich ciało, które to robi. To diabeł, grzechy generacyjne, to ataki demonów, to ataki satanizmu, okultyzmu robią tego typu rzeczy. Taki chrześcijanin będzie w kropce. I Bóg dlatego między innymi nagrywa te kazania. Patrzcie, nie mamy, siostry, nie mamy czasu, a zatem szybciutko do tego fragmentu i będziemy go czytać. Zapiszcie sobie 2 Koryntian 11 i powiedzmy ten główny jest 4. 11, 3 zacznijmy. Obawiam się, aby Żeby przez jakiś sposób wąż, który, tak jak wąż, który zwiódł Ewę przez swoją, to jest właśnie to subtelność, taką cwaniakowatość, taką podstępność, taką, wiecie, rękawiczka, człowiek w garniturze wchodzi w rękawiczkach, taki sytuowany i cwaniaczy, a później się okazuje potworem, prawda? Aby wasze umysły, percepcja nie były naruszone i odcięte od prostoty, która jest w Chrystusie, prostotę Ewangelii. To nie znaczy, że Jezus jest prostakiem, to nie znaczy, że jak jesteś chrześcijanin, to masz nic nie wiedzieć, bo często tak ludzie tłumaczą, to w ogóle nie o to chodzi. Prostota, Jezus mówi prosto, wyganiajcie demony, to nie jest skomplikowane, to nie jest, że trzeba jakieś pieniądze zapłacić, to nie jest, że trzeba kurs jakiś przejść. Zacznij wyganiać demony, Bóg cię wszystkiego nauczy. Zacznij mieć chrzest Duchu Świętym, Bóg ci wszystko pokaże. I o co tutaj mu chodzi? Bo jeśli jakiś przychodzi, i to mówię jest o wierzących, jakaś osoba przychodzi i mówi i głosi wam innego Jezusa, którym my wam nie głosiliśmy, którego wy wam nie głosiliśmy. O co tutaj chodzi? Ktoś się zapyta, co to chodzi z tym? Nie mam dużo czasu. O co chodzi z tym innym Jezusem? No. Ktoś przychodzi i głosi ci, wiesz, Jezus jest, może ci grzech odpuścić, ale wiesz, nie oczekuj, że On cię uzdrowi. Nie oczekuj, że On cię uwolni. Nie oczekuj, że Jezus ci może cokolwiek pomóc. Albo innego Jezusa, wiesz, Jezus to taka figurka. Jezus, taka figurka, to trzeba figurkę, trzeba taki medalionik sobie kupić i tak, to jest inny Jezus. I teraz uwaga, bomba. Albo otrzymujecie innego ducha od tego, którego otrzymaliście. Wyjaśnijmy to bardzo prosto. Dalej jest inna Ewangelia. Wyjaśnijmy to bardzo prosto. Koryntianie, to jest bardzo ważne, żebyśmy zrozumieli ten tutaj fragment. Koryntianie byli to ochrzczeni w duchu, mówiący na językach, prorokujący, funkcjonujący, wyrzucający demony chrześcijanie. I przychodzi Paweł, przyglądając się niektórym służbom, przyglądając się niektórym ludziom i doktrynom, i tak zwanym Jezusom, które przynoszą pośród zborów zielonoświątkowych, charyzmatycznych. Paweł zaczynał pisać ostrzeżenia.
Porównując tych ludzi z pewnym zachowaniem węża z ogrodu Eden, który nie zwiódł Ewę, zauważcie, nie mam dużo czasu, nie chcę się na ten temat, nie zwiódł Ewę, nie kazał jej zrobić, wiecie, czarnej mszy, nie kazał jej zabić Adama. Po prostu ją zwiódł delikatnością, rzekomymi jakimiś, wiecie, napomknieniami, tak się niektórzy głoszą. Ekumenia przychodzi i nie ma żadnego, te ich nauki nie mają związku z Biblią i próbują tak ludzi zwodzić. Ekumenia też jest przez szatana inspirowana. Ktoś przychodzi i głosi innego Jezusa, ale co tu jest napisane? Albo otrzymujecie innego ducha od tego, którego otrzymali. Jakiego ducha oni otrzymali? Ducha Świętego. No więc jak jako pastor wierzący, pastor, który może 20, 30, 40, może więcej lat jesteś w Bogu, jak możesz mi powiedzieć, że jest niemożliwe, żeby chrześcijanin otrzymał demona? Co to znaczy inny duch? To znaczy demon. Nie ma innego Jezusa tak naprawdę. Jest tylko jeden Jezus Chrystus, który według Słowa Bożego możesz zobaczyć, czy wierzysz w tego Jezusa. To wszystko inne, Jezus Mormonów, który był rzekomo bratem, wiecie, z Lucyferem, tak to wszystko kłam. Jezus, tak zwany Jezus w Świadków Jehowy, który oni nie wierzą, że był Bogiem, oni myślą, że był archaniołem, Archaniołem Michałem. Co to jest za Jezus? To jest właśnie inny Jezus. Jezus, który wiesi na krzyżu, wisi, na medalioniku, który Bóg przecież zakazał, w Starym Testamencie już Bóg zakazał, Żydzi nigdy sobie wyobrazić nikogo nie robili, ci oni przychodzą, oni przecież papież ewangelizację przeprowadza, prawda? Jakie kłamstwa się nam głoszą w niektórych zborach, to możecie po prostu nie wierzyć. Jeśli chrześcijanin nie może otrzymać demona, ponieważ, no bo ci ludzie mieli Ducha Świętego w środku, to dlaczego Paweł mówi, że jest to możliwe? I że nawet, co to jest napisane? Otrzymujecie innego ducha, którego nie przyjęliście wcześniej. Czyli rozumiem, że byli ochrzczeni w duchu, przyjmują innego ducha. A zatem ten werset, jasno, nie możesz inaczej tego wersetu po prostu, inaczej tego wersetu. To już jest po Golgocie, panie Marian czy Maniek, czy jak się nazywasz. To już dawno po Golgocie.
Jak mówisz, że nie może chrześcijanin demona przyjąć? Jeśli jesteś nieuważny, jeśli osoba demoniczna, zdemonizowana na ciebie ręce nałoży, możemy mieć taki przykład, bo jak dużo przypadków słyszałem, sam się kiedyś musiałem modlić, ktoś na mnie na siłę ręce nakładał i później musiałem to zgromić, to zeszło ze mnie. Ale nie czułem i wiedziałem, że coś jest nie tak, ale ktoś na mnie pchał ręce, prawda? No jedyną możliwością jest, wiecie, uszkodzenie kogoś twarzy, prawda? Ale niektórzy pchają ręce na ciebie. A czuję, żeby nie nakładali, no coś jest nie tak. Jak niektórzy, słyszałem świadectwa też niektórych, ewangelizacja była, modlili się o kogoś, a później sami mieli duchowe problemy. O, nie, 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 chrześcijanin nie może mieć demona, nie, nie, nie. No przecież tu jest napisane. Tu trzeba być naprawdę osobą taką, być ograniczoną umysłowo, czy w jakiś sposób, żeby to inaczej interpretować. No, otrzymujecie, wiecie, gdyby było niemożliwe otrzymać tych duchów, to po co się do jasnej, ciasnej Paweł produkuje? No powiedzcie mi. Po co o czymś mówić, czego nie jest coś niemożliwe? Jeśli Paweł nie miał demona, to po co o tym mówił? Jeśli ci chrześcijanie, a Paweł miał wielką troskę o tych chrześcijan, to nie wynikało z jego nauki, miał gniew przez to, czy się denerwował przez to, bo później mu zarzucali, że nie miał miłości rzekomo. Jeśli jest niemożliwe to po co się to produkuje? A wiecie, on nie tylko wierzy, że jest to możliwe, przecież sam miał taką historię. On musiał widzieć. A później może ci chrześcijanie, po taki, wiecie, przyjeżdża apostoł rzekomo, o, jakiś tam apostoł rzekomo, za czasów pierwszego kościoła to będziemy kończyć. Ponakładał ręce, pokrzyżował innego Jezusa i później problem jest w kościele. Nagle się ludzie duchowo później szwankują. Nie, ale panie Maniek, nie mógł mieć demonów, przecież to nie do jego ciała, to ciało go atakowało. Nie, nie pisałem, że go ciało atakowało, on w ogóle o ciele tu nie mówi. Przyjęliście, przyjmujecie, Paweł mówi, przyjmujecie innego ducha. Od tego, którego już wcześniej przyjęliście, czyli jest możliwe, tutaj jest napisane, skoro masz Ducha Świętego, pomimo tego, że masz, jeśli pozwalasz na przykład, to jest jeden z przykładów, a już mówiłem w wielu przykładach. Jeśli nie poradziłeś sobie z grzechami generacyjnymi, to one tam dalej są. Jeśli nie poradziłeś sobie z demonami, które w twoim życiu, one dalej są, one nie wyszły. Bo Jezus nie mówił, demony automatycznie wychodzą, demony wyganiajcie. I Paweł to nam dodaje, długo, panie Maniek, po Golgocie, długo po Golgocie. Nie powiem ci dokładnie, no bo ciężko policzyć, nie jest podana data, więc nie wiem. Otrzymujecie innego ducha. A zatem nasza teologia musi się zmienić. Niektóre rzeczy, co po zborach głoszą, to są tylko takie, wiecie, powiedzonka wynikające ze strachu. Amen. Zapraszam.